Dzień dobry, kłaniam się, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kącika Dobrej Książki. Dzisiaj, tak jak zapowiedziałem przed tygodniem, będziemy obracać się wokół jednego tematu, ale za pomocą trzech książek. Czy jednego tematu? Jednego i kilku pokrewnych. Jeżeli na pierwszym miejscu, jeżeli w centrum postawimy Boga, no to mamy jeden temat i wszystkie książki, wszystkie historie, które będą poruszane w tych lekturach, obracają się wokół Boga. Ale każda książka tak naprawdę jest o czym innym. Jedna jest o tym, o chrześcijaństwie, o Kościele, w którym punkcie się znajduje i do czego zmierza i jak będzie wyglądało nasze życie ludzi wierzących w przyszłości. Jedna książka jest 10 świadectwami, tak naprawdę historiami, świadectwami ludzi, którzy przeżyli coś w życiu i dla nich Bóg jest bardzo ważny. A trzecia książka przeniesie nas i zastanowi nas nad tym, czym w ogóle jest Kościół i jak tak naprawdę wygląda i jak powinien wyglądać. To są trzy lektury, które chciałbym Wam dzisiaj polecić. W związku z tym, iż mamy Wielki Post, a zatem czas dla wszystkich chrześcijan bardzo ważny. Czas wielu postanowień, wyrzeczeń, czas odnowy swojego wnętrza i przygotowania na to, co jest najważniejsze, czyli na Wielką Noc, na przypomnienie o zmartwychwstaniu. Dzisiaj takie tematy. Jeżeli kogoś to nie interesuje, no to oczywiście nie zachęcam na siłę, a jeżeli kogoś to bardzo interesuje, no to myślę, że jedna z tych lektur idealnie nada się na ten jeszcze pozostały czas Wielkiego Postu, na rozważania i na zatrzymanie się nad sobą i nad tym, do czego tak naprawdę zostaliśmy stworzeni i do czego zmierzamy. A zatem zaczynamy od pierwszej lektury i tak przejdziemy przez wszystkie trzy. Tradycyjnie będę zaczynał każdą lekturę od fragmentu, króciutkiego, ponieważ mamy trzy lektury, a żeby się zmieścić, no to zrobimy to w miarę szybko. Zapraszam. Nauczycielu, Mojżesz powiedział, jeśli kto umrze bezdzietnie, niech jego brat weźmie wdowę po nim i wzbudzi potomstwo swemu bratu. Mateusz 22:24. Długo nie rozumiałem prawa lewiratu. Co to za pomysł, żeby brat bratu wzbudzał po jego śmierci potomstwo, żeniąc się z wdową po nim? Dopiero gdy sięgnąłem do egzegezy Grzegorza Wielkiego, komentującej fragment Biblii, który odnosił się do wspomnianej praktyki, inaczej spojrzałem na ten zwyczaj. Grzegorz nie czyta tego prawa dosłownie, ale w kluczu duchowym. Jego egzegeza jest dla mnie bardzo poruszająca. Mam nadzieję, że was też poruszy. Grzegorz mówi, że bratem, który umarł, jest Jezus Chrystus, a wdową po nim Kościół.
Wdowa staje przed tobą i mówi: wzbudź potomstwo twemu bratu, który odszedł. Przyłóż rękę do tego, by jego śmierć nie była bezowocna. Będą tacy, którzy na to odpowiedzą, przyjmą tę kobietę jako swoją żonę. Ale może być tak, i w tym kluczu pisze Grzegorz, że ten, do kogo zwraca się wdowa po Chrystusie, popatrzy na nią i powie, że tak właściwie to ona mu się nie podoba, że ma kilka ciekawszych pomysłów na swoje życie niż to małżeństwo i odmówi jej. W tym komentarzu pada jedno zdanie i właśnie ze względu na nie zapamiętałem ten tekst Grzegorza, że wtedy niewiasta Kościół napluje temu człowiekowi w twarz. Kiedy on cię prosi, a ty jej odmawiasz, to ona może przy wszystkich cię znieważyć. Tak też stanowiło prawo lawiratu. Odtrącona kobieta mogła w bramie, gdzie przebywali inni, napluć w twarz swojemu szwagrowi, pokazując mu w ten sposób, że jest skończonym egoistą, a ten, który odszedł, który umarł, nic go nie obchodzi. To klucz do wielu sytuacji w Kościele, w którym jesteśmy do wielu rzeczy powoływani. Kościół nam mówi, jesteście potrzebni, nie ja was potrzebuję, tylko Jezus. A my odsuwamy się z niechęcią, bo nam się Kościół nie podoba. To nie jest popularne, by się do tej kobiety przyznawać. Powszechną praktyką jest natomiast opisywanie wszystkich jej braków, ułomności, grzechów. Ta książka może stać się okazją, by się raz jeszcze Kościołowi przyjrzeć. Nie zamykając oczu na braki, zobaczyć w nim, a może raczej w niej to, co widzi Bóg, to, co dla Kościoła zaplanował, to, czego dla Kościoła pragnie. Może dzięki temu uda nam się spojrzeć świeżym okiem na Kościół, zachwycić się tą wizją, zapragnąć jej, ale też podjąć się jej realizacji, zacząć taki Kościół wspólnie tworzyć. Książka zbiera nauczanie o Kościele, jakie wygłosiłem w ostatnim czasie do różnych ludzi świeckich oraz duchowych. Dzięki temu, jak w kalejdoskopie pokazuje różne perspektywy, zestawiając je ze sobą, mam nadzieję, że każdy znajdzie w niej coś dla siebie i coś dla nas wszystkich, którzy Kościół tworzymy, a wdowa wyda potomstwo swemu małżonkowi. Przeczytany przeze mnie fragment pochodził z samego początku książki kardynała Grzegorza Rysia Jak Bóg pomyślał Kościół, odnaleźć się mimo kryzysu, wydawnictwo WAM. Książka ukazała się w 2023 roku, u mnie na półkach troszeczkę przeleżała, no i znalazła swój czas właśnie teraz odpowiedni, który temu sprzyja, aby zagłębić się w to, czym jest Kościół, zagłębić się w te kilkanaście kazań, które wygłosił kardynał Grzegorz Ryś i które, tak jak patrząc na spis treści, mówią nam O tym, kto jest odpowiedzialny za Kościół, mówią nam o władzy w Kościele, mówią o pieniądzach, mówią o apostazji, mówią o pasterzu i tak dalej, i tak dalej. Później przechodzimy jakby w drugim etapie, w drugim wielkim dziale, w którym znajdują się mniejsze rozdziały. To są na przykład 3 etapy budowania Kościoła. Chodzi o relacje w Kościele. O tym jeden rozdział traktuje, że nie ma możliwości, aby Bóg zawiódł cię w Kościele. No a trzeci duży rozdział, Kościół jako Kościół oblubienica, no to tutaj ten rozdział, ten dział i te kilka rozdziałów mówi nam o tym, jacy powinniśmy być w Kościele, jak ważne jest ubóstwo, jak mamy być przede wszystkim autentyczni w tym, co robimy i kim jesteśmy, jak możemy siebie pokazywać. No i ta książka też traktuje o tym, czy Kościół jest ważny i dlaczego jest ważny, bo najpierw pytania stawiamy, czy jest ważny, później dlaczego jest ważny i dla kogo jest ważny. I ta książka przede wszystkim odpowiada, a być może nawet nie ona sama, ale my znajdujemy w sobie odpowiedź <clears throat> przede wszystkim, czy w tym Kościele, do którego należymy, bo oczywiście tu nie chodzi o instytucję, tylko chodzi o wspólnotę, o Kościół, bo Kościołem jestem ja, ty i powiedzmy kolega Franek i koleżanka Alicja i ksiądz kardynał. I chodzi o to, jak w tym domu, bo to jest jednak dom, wspólnota, jak my się w nim czujemy. To jest tak jak w każdym domu, gdzie mieszkamy, żeby czuć się w nim dobrze, żeby było nam w nim dobrze, dobrze się mieszkało, to musimy go jakoś uporządkować. Musimy wiele rzeczy poukładać. I wtedy nam sprawia to przyjemność. Czujemy się w nim dobrze, bezpiecznie. No ale o ten Kościół musimy dbać. I ta książka chyba jest o tym. Zachęcam Was bardzo serdecznie. No i przechodzimy do kolejnej lektury, bo jeszcze przed nami dwie. Niniejsza książka składa się z historii różnych ludzi, którzy dzięki zaproszeniu Boga do swojej historii życia byli w stanie przejść przez ciemne doliny, nie pozwalając, aby te doświadczenia pozostawiły ich w miejscu zgorzknienia i cynizmu. Pozwolili, aby łaska Boża uzdolniła ich do zwycięskiego przejścia przez te doświadczenia. Niektóre z tych historii są już zamknięte, podczas gdy inne wciąż się piszą i czekają na swoje zakończenie. Każdy rozdział niniejszej książki składa się z historii napisanej przez jej bohatera, wywiadu z nim oraz z refleksji, spostrzeżeń i komentarzy autora książki, którego historia również znajduje się w niniejszym opracowaniu.
Przeczytany przeze mnie wstęp pochodzi z książki Twórca historii. Każdy z nas ma historię do opowiedzenia Wojciecha Walaszczyka. Książka ukazała się nakładem wydawnictwa Szaron w 2022 roku. Wojciech Walaszczyk, autor tej książki, jest pastorem i współzałożycielem Centrum Chrześcijańskiego Winnica w Rybniku, w moim mieście. No a Winnica mieści się, kiedy wylatujemy w stronę Katowic od Rybnika, w stronę autostrady. Po prawej stronie. Nie miałem, szczerze mówiąc, pojęcia, co tam w środku się mieści, czym jest ta winnica. Teraz już wiem, przeczytałem książkę. Ale książka nie opowiada o winnicy, nie opowiada o ruchu, powiedzmy, bo ta winnica jest założona w ruchu protestanckim, zielonoświątkowym, ale opowiada 10 historii, 10, powiedzmy to, świadectw, jakbyśmy nazwali, w których ludzie zaprosili Boga do swojego życia, mieli niemałe przejścia życiowe, tak to nazwijmy, dosyć traumatyczne najczęściej. Często jest to jakaś choroba, często jest jakiś wypadek, jakaś tragedia rodzinna, no i tak dalej, to, co wszystko nas w życiu spotyka. No i oni dzielą się tymi historiami tutaj w tej książce. I jest też, później jest wywiad z tymi ludźmi. Pan Wojciech Walaszczyk zadaje im pytania, oni odpowiadają, a później jest komentarz pastora właśnie na koniec, z odniesieniem też do Ewangelii. Jest też jedna historia ostatnia, która, nie będę zdradzał, niektórych zaskoczy, ale jest bardzo ciekawym podejściem, świadectwem, wyobrażeniem świadectwa bardzo kogoś ważnego. Ale to na koniec, jeżeli ktoś przeczyta tę książkę, to się dowie, bo nie mogę zdradzać oczywiście, nie mogę spoilerować. Książkę czyta się bardzo szybko, ja ją przeczytałem w 10 dni, mógłbym ją przeczytać w jeden dzień, w kilka godzin, nie wiem, 4 godziny, ale sobie podzieliłem każde opowiadanie, każdą historię tak naprawdę, nie opowiadanie, bo to jest historia z życia wzięta tych osób, na jeden dzień. No więc 10 dni pochłonąłem tę książkę i bardzo serdecznie Wam ją polecam, chociażby z tego względu, że każde te świadectwo, każda ta historia przede wszystkim nie tyle jest ciekawa, tylko wydarzyła się naprawdę i pokazuje, jak ci ludzie w tym wszystkim się odnaleźli, jak z tego doświadczenia, jakie wnioski wyciągnęli z tego doświadczenia, jak to ich, można powiedzieć, ugruntowało w wierze. No i o tym jest ta książka. To jest druga książka. A teraz przechodzimy do trzeciej, więc zapraszam na kolejny fragment.
Ten czas jest nie tylko epoką zmiany, lecz także czasem zmiany epoki, stwierdził papież Franciszek. Zmieniają się też postacie religii i role, jakie odgrywają w społeczeństwach i kulturach. Sekularyzacja nie przyniosła końca, ale przemianę religii. Podczas gdy niektórych form religijności dotykają silne wstrząsy, inne są na tyle witalne, że wyszły poza dotychczasowe granice. Tradycyjne instytucje religijne straciły monopol na religię. Proces globalizacji w swej kulminacyjnej fazie natrafia na opór. W siłę rosną populizm, nacjonalizm i fundamentalizm. W naszym świecie jest coraz więcej nowych, wzajemnych powiązań, a jednocześnie coraz więcej nowych podziałów. Chrześcijanie z całego świata nie stanowią jedności, przy czym dziś najgłębsze są nie podziały między kościołami, ale wewnątrz nich. Różnice w nauczaniu, w postawach religijnych i politycznych często biorą się z głębokich przeżyć duchowych. Czasem ludzie recytujący w jednej kościelnej ławce to samo wyznanie wiary wyobrażają sobie Boga bardzo odmiennie. Do przemian w sferze duchowej należy także upadek muru między wierzącymi i niewierzącymi. Robiące wokół siebie dużo szumu mniejszości, tradycjonalistów i wojujących ateistów są wypierane na margines, podczas gdy rośnie liczba tych, w których myślach i sercach wiara w znaczeniu prezaufanie i niewiara, czyli powątpiewający sceptycyzm, się przeplatają. Kończę pisać tę książkę w trakcie pandemii koronawirusa. W przepełnionych szpitalach codziennie umierają chorzy, a wielu zdrowych zmaga się z problemami egzystencjalnymi. To doświadczenie wstrząsa naszym światem. Do długofalowego kryzysu tradycyjnych prawd religijnych doszedł także kryzys tradycyjnych wartości świeckich, szczególnie wiary w nieograniczone panowanie człowieka nad przyrodą i nad własnym losem. Sytuacja Kościoła katolickiego pod wieloma względami przypomina dziś czas przed reformacją, kiedy odkryto zaskakująco liczne przypadki seksualnego i psychicznego wykorzystywania. Kościół stracił wiarygodność i pojawiło się wiele pytań dotyczących funkcjonowania całego systemu. Puste lub zamknięte świątynie w czasie pandemii koronawirusa postrzegałem jako prorocze znaki ostrzegawcze. Tak może wkrótce wyglądać rzeczywistość Kościoła, jeżeli nic się nie zmieni. W jakimś stopniu inspiracją może być katolicka reformacja, którą przeprowadzili odważni mistycy, tacy jak Jan od Krzyża, Teresa z Awili, Ignacy Loyola i wiele innych osób. Ich niezwykłe doświadczenia duchowe wzbogaciły zarówno teologiczną refleksję nad wiarą, jak i widzialną postać Kościoła i jego działania.
Próby reformatorskie nie mogą pozostać na poziomie zmian instytucjonalnych, struktur i kilku akapitów w katechizmie, kodeksie prawa kanonicznego czy podręcznikach moralności. Skuteczność reformy i żywotność Kościoła zależy od tego, czy uda się ponownie dotrzeć do duchowej głębi i egzystencjalnego wymiaru wiary. Obecny kryzys traktuję jako skrzyżowanie, które pozwala przejść do nowej, popołudniowej epoki w historii chrześcijaństwa. Narażone na wstrząsy może też dzięki bolesnym doświadczeniom, jak ranny lekarz, rozwinąć terapeutyczny potencjał wiary. Jeśli kościoły oprą się pokusie zapatrzenia w siebie i zbiorowego narcyzmu, klerykalizmu, izolacjonizmu i prowincjonalizmu, będą w stanie wesprzeć nową, szerszą i głębszą ekumenę. We współczesnym ekumenizmie chodzi o coś więcej niż jedność chrześcijaństwa. Odnowa wiary może być krokiem do owego uniwersalnego braterstwa, które jest jednym z najważniejszych przesłań pontyfikatu papieża Franciszka. Może pomóc ludzkiej rodzinie kierować się, zamiast ku zderzeniu cywilizacji, ku tworzeniu civitas oecumenica, kultury komunikacji, dzielenia się i szacunku dla różnorodności. Bóg objawiał się w historii w wierze, miłości i nadziei ludzi, także tych z pogranicza Kościoła lub nawet spoza jego widzialnych granic. Szukanie Boga we wszystkim i we wszystkich historycznych zdarzeniach wyzwala nasze życie z monologicznego egocentryzmu i zmienia je w dialogiczną otwartość. Tu widzę znaki czasu i światło nadziei w ciężkich czasach. Tej nadziei ma służyć moja książka. Przeczytany przeze mnie fragment pochodził oczywiście ze wstępu, no bo jak żeby inaczej, książki Tomasza Halika Popołudnie chrześcijaństwa. Odwaga do zmiany. I z tyłu na tej książce takimi pomarańczowymi literkami jest napisane: nadszedł czas odmienionego Kościoła. Ja, żyjąc w Kościele, oczywiście dostrzegam pewne zmiany. Widzę, jak ewoluuje i wydaje mi się, że w coraz chyba lepszym kierunku. Oczywiście dostrzegam, że ludzi w kościołach tych fizycznych jest mniej, ale jednak jakościowo jest troszeczkę chyba, powiedziałbym, lepiej. Wydaje mi się, że w wolności wyboru człowieka, czy on będzie chodził do kościoła tego, który stoi tam w budynku, czy będzie przeżywał wiarę zupełnie inaczej, może pozawspólnotowo, a może w innej wspólnocie. Ta książka też odpowiada na pytanie, jak te wspólnoty być może kiedyś będą wyglądały. Jest to naprawdę świetna, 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 świetna analiza, cenne przemyślenia księdza Tomasza Halika. Uwielbiam jego książki po pierwsze. Mam chyba wszystkie, albo prawie wszystkie, nawet te, które pisał z kimś innym. A ta książka Ona w ogóle ma takie podejście zarówno psychologiczne, socjologiczne, teologiczne. I tutaj trzeba ją przeczytać bez względu na to, czy jesteś osobą wierzącą, czy nie. Tu jest świetnie, można powiedzieć tak po młodzieżowemu, rozkminione to wszystko. Chociażby co jest napomknięte we wstępie, że zarówno ci walczący, wierzący, otumanieni, oczadzeni, nie wiem czym tak naprawdę, ale powiedzmy, <laughs> że tacy są, ci walczący chrześcijanie, chociażby nie wiem o co walczą, ale walczący, tacy naprawdę fundamentalni, czyli ten fundamentalizm w wierze, i ci, którzy totalnie, czyli ci fundamentalni ateiści, ich tak naprawdę jest coraz mniej. Wydaje mi się, że z nich właśnie zarówno wykruszył się ten potencjał Kościoła, potencjał ludzi wierzących, tych, których spotykamy w Kościele, wykruszyli się ci fundamentaliści, że ich jest, pewnie są, ale jest ich dużo mniej. Tak samo po drugiej stronie też wykruszyli się ci walczący. Chociażby ci, którzy nawet pisali tak wiele książek, ci, którzy próbowali udowodnić, że Boga nie ma, też się wykruszyli i ich zwolennicy. I jest coś pomiędzy. O tym jest ta książka. Kim są ci nowi ludzie, którzy nie są ani fundamentalni z jednej strony, ani w drugiej i wcale nie są letni do końca. Mają swoją nazwę w tej książce, o czym się dowiecie. Książka jest naprawdę świetna. Zadaje sobie pytania i szuka odpowiedzi na to, czy na naszych oczach umiera chrześcijaństwo, co się stało z tymi ideami, które przez wieki dawały siłę i można powiedzieć rozwój, dynamikę wyznawcom Chrystusa i zadaje pytanie, czy żyjemy teraz, ten moment jest przełomowy, jeżeli chodzi o wiarę i religijność, jeżeli chodzi o ten moment historii. Czy tak jest? Nie wiem, być może on pojawi się, chociaż nie, chyba tak. Ale te rozważania zostawcie sobie dla siebie, czytając tę książkę Tomasza Halika, Popołudnie chrześcijaństwa, Odwaga do zmiany, rewelacyjna książka, czyta się to fenomenalnie. Ciężko się nie zgodzić z analizą wielu, wielu aspektów życia, nie tyle w Kościele, ale życia chrześcijan na świecie, zarówno życia tego zewnętrznego, jak i wewnętrznego. Dużo jest tutaj o duchowości. No i tak jak we wstępie przeczytałem wam, że Być może potrzeba takiej naprawdę duchowej reformacji w Kościele. Świetna, świetna książka, która pokazuje tak naprawdę nie jak powinno wyglądać, tylko jakie jest prawdziwe chrześcijaństwo, jaka jest prawdziwa wiara, jak powinniśmy żyć, albo jak żyjemy, bo ona pokazuje, jak powinniśmy, mówi o tym, jak powinniśmy, jak być może będzie to wyglądało, jak żyjemy, jak się w tym odnajdujemy, z kim dzisiaj, kiedy przyszedłby Chrystus ponownie na świat, z kim by zasiadał. To jest bardzo mądre stwierdzenie w tej książce. Zastanówmy się nad tym, z kim Chrystus zasiadywałby teraz na wieczerzy, kogo by powoływał, w jakim środowisku by się obracał. I odpowiedź nasuwa się jedna. Na pewno nie siedziałby z tymi, którzy reprezentują czy piastują też wysokie stanowiska w Kościele. Być może byłby zupełnie gdzie indziej. Zastanówmy się nad tym. I tutaj głos Tomasza Halika jest też skierowany do duchownych, którzy czasami zapominają o tym, po co są i dla kogo są. Ważny głos, świetna lektura, polecam wszystkim bardzo serdecznie. No i co? No i tyle chyba z dzisiejszych polecajek. Obracaliśmy się w kręgu chrześcijaństwa, w kręgu wiary katolickiej. Oczywiście też zahaczyliśmy przez twórcę historii do zielonoświątkowców, do protestantyzmu, ale wszystko jednak w duchu chrześcijańskim. I powiedzmy sobie szczerze, w duchu ekumenizmu. Dlatego bardzo serdecznie polecam Wam te wszystkie lektury. Twórca historii, Jak Bóg pomyślał Kościół, Odnaleźć się mimo kryzysu, no i perełka Tomáš Halik, Popołudnie chrześcijaństwa, Odwaga do zmiany. Ja Tomasza Halika tu akurat nie mam, mam w bibliotece głównej, nie w gabinetowej, <laughs> powiedzmy, tych książek Tomasza Halika bym Wam pokazał, ale nie będę biegał tam i z powrotem. Ale one pewnie gdzieś w mediach zawsze, kiedy się wypowiadałem, kiedy gdzieś coś nagrywałem, to i był temat odnośnie chrześcijaństwa, to zawsze Tomáš Halik zajmuje tam wysoką pozycję, ponieważ on jakby patrzy z szerszą perspektywą, ale bardzo trafnie analizuje to wszystko, co widzi, czego dotyka, w czym żyje. Więc bardzo serdecznie Wam Tomasza Halika polecam. A jest on jednak, nawet tak jak z tyłu jest napisane, jeden z najbardziej przenikliwych współczesnych teologów. I w tej książce, owszem, zastanawia się nad przyszłością naszej wiary.
Tyle. No i jeszcze na koniec, czy rzeczywiście jest to popołudnie chrześcijaństwa? Być może południe już było. Wschód na pewno. A gdzie zachód? Czy daleko, czy blisko? Zobaczymy. A być może zachodu wcale nie ma. Ale te popołudnie chrześcijaństwa to też jest słowo, które powinno nam dać do myślenia. Trzymajcie się ciepło. Za tydzień będą już książki dwie, bo jedną kończę. Albo nie, bo nie wiem, czy skończę. To zróbmy tak, że za tydzień będzie książka, którą skończyłem wczoraj. Fenomenalna książka, będzie to reportaż. Reportaż z mojej ziemi tutaj, rybnickiej, raciborskiej, gliwickiej, rudzkiej, kozielskiej i tak dalej, i tak dalej. Zobaczycie. Świetny reportaż o ciekawej historii, która miała miejsce na tych ziemiach. Ale o tym za tydzień, bo nie będę teraz zdradzał. Do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, pozdrawiam serdecznie i w związku z klimatem wielkopostnym życzę dobrego przeżywania Wielkiego Postu, przygotowania się na Wielkanoc. Tym wszystkim, którzy na nią się przygotowują, a tym, którzy się nie przygotowują, którzy żyją inaczej stylowo, można powiedzieć, to życzę dobrego czasu, odpoczynku też, nabrania sił, no i tego czasu, który będzie wolny z okazji świąt Wielkiej Nocy. Życzę, aby dobrze też przeżyli, wypoczęli, odpoczęli, spotykali się w gronach rodzinnych, bo to fajne są te spotkania zawsze. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie, cześć.